Witam wszystkich. Chciałbym zaprosić Was serdecznie na kolejną naszą wspólną modlitwę i medytację na sobotę dziewiętnastego listopada o dziewiętnastej. Opublikuję tą medytację i modlitwę, ponieważ mam warsztaty we Wrocławiu, więc mnie nie będzie. Natomiast te, ta medytacja jest kolejną medytacją pracy i nagrody dla nas, tak więc każdy będzie mógł skorzystać z tego, co jest dane. Pytacie mnie często, czy i jak długo mogę medytować, jak często i tak dalej. Kochani, kiedy, te, wtedy, kiedy chcecie, kiedy się czujecie dobrze, kiedy potrzebujecie. Ostatnia medytacja z tamtej soboty, medytacja kreowania rzeczywistości, medytacja zdrowia, jest medytacją, którą możecie robić często. Ja dzięki niej właśnie odpoczywam, staram się robić ją codziennie. Wszystko zależy od tego, ile mam pracy i po prostu odpoczywam, dzięki niej kreuję swoją rzeczywistość, swoje zdrowie. Ta medytacja w sobotę <laughs> została przysłana przez kolejne cudowne dusze do mnie. Dwie kolejne cudowne istoty napisały do mnie, aby rozświetlić drogę wielu, wielu duszom. Zwłaszcza tym, które nie potrafią kochać, nie potrafią się otworzyć na miłość. Nie otrzymały tej miłości w dzieciństwie lub w poprzednich wcieleniach i teraz mają problem ze słowem kocham cię, aby się otworzyć, mimo to, że czasami mają cudownych partnerów, nie potrafią podzielić się swoim sercem z partnerami czy z partnerkami. Dotyczy to zarówno mężczyzn, jak i kobiet, tak więc, ale również też młodzieży, dzieci, którzy wyrastali w rodzinie, która zapomniała używać słowa kocham cię i teraz oni są przyblokowani, nie potrafią tego robić. Bardzo często rozumem odcinają własne serce, uważając, że to słabość. I ta medytacja będzie właśnie medytacją na otwarcie się na słowo kocham, otwarcie się na miłość, czyli tak, abyście mogli mówić, abyście czuli się inaczej, abyście pokonali tą blokadę wewnętrzną, ten program w głowie, który nie pozwala wam się dzielić własnym sercem ze wszystkim, co was otacza. Jest jeszcze jedna prośba i to jest też bardzo ciekawe, ponieważ wielu z nas ma problem ze swoim imieniem i nazwiskiem. Nie lubi bądź nie chce lubić, <laughs> albo widzi, że w tym, w tej rodzinie to nazwisko nie przyniosło sławy, nie przyniosło po prostu tak zwaną w cudzysłowie. Nie cieszy się sławą, dlatego że ktoś tam kiedyś coś zrobił albo istnieje bardzo dużo konfliktów i tak dalej i ludzie nie są po prostu, czują się jakby dociążeni tym imieniem i nazwiskiem. Ja sam miałem problem ze swoim imieniem, nie bardzo go lubiłem. Natomiast teraz <laughs> chciałbym, aby to zostało wyczyszczone w tej medytacji, aby ci, którzy mają ten sam problem, nie bardzo wiedzą, jak to zrobić, aby wyczyścili to wszystko i jakby przypisali do siebie oczywiście, ale nową nazwę piękną, którą zasilą własnym sercem, własną miłością, żeby ona była oczyszczona z całej przeszłości danego rodu, danej danej rodziny, bo czasem to tak bywa, że przeszłość rodziny ma wpływ bardzo mocno na nas i tutaj, kiedy ludzie nas charakteryzują po nazwisku, po rodzinie, po tym, co oni narozrabiali, to my czujemy się po prostu winni, odpowiedzialni za to i chcę, żebyście byli po prostu wolni od tego, aby to wszystko było spokojne i wolne. Tak więc tutaj mamy medytację na miłość, otwarcie się na miłość, na słowo kocham cię, medytacja oczyszczenia imienia i nazwiska, tak żebyście spokojnie byli wolni, czyści. Tam też będzie efekt wybaczenia, ponieważ ja już rano otrzymałem tą medytację, została mi pokazana, bardzo piękna, za chwilę będę ją nagrywał i tam też będzie okres wybaczania, abyście mogli powiedzieć kocham cię do tych, których uważacie, że cię was skrzywdzili albo że na razie nie jesteście w stanie powiedzieć do nich kocham cię. Natomiast myślę, że proces wybaczania czy wartość wybaczania jest to główna wartość, jakiej się uczymy tutaj na ziemi i dlatego tak wiele, wiele rzeczy wokół nas po prostu dzieje się właśnie po to, żebyśmy nauczyli się wybaczać, nauczyli się iść z, właśnie z poziomu wybaczania. To nie znaczy, jak pisałem w jednym z komentarzy, że mamy zapomnieć o tym, co nam uczyniono. To po prostu jest tak, że zło wtedy, kiedy jesteśmy w takim wydarzeniu i ktoś nas bardzo skrzywdził, to mamy od tego procedury, są od tego istoty, które się tym zajmują i zło należy odizolować, żeby nie krzywdziło innych ludzi. Mo- można oczywiście dać im czas, aby, aby ono się zmieniło, aby ta osoba przejrzała na oczy i tak dalej, czyli na otwarcie oczu. Ja zawsze proszę do źródełka, jeżeli widzę, że ktoś naprawdę rozrabiał, mówi, albo teraz rozrabia i nie widzi tych, tych rzeczy, które robi, nie widzi to, że to wszystko do niego wróci, zawsze proszę, żeby otrzymał, żeby Bóg pomógł mu otworzyć oczy, tak, żeby zobaczył, co robi. I to jest chyba najpiękniejsze, że wtedy nie wtrącam się w tę, tą przestrzeń, nie reaguję, nie zmieniam, natomiast wiem, że źródełko jest tak doskonałe, że na pewno znajdzie sposób, <laughs> albo przyśle tutaj sposób, żeby ta osoba otworzyła oczy. Natomiast jeżeli nie chce się zmieniać, no to wiadomo, że wy, będąc w tym wydarzeniu, możecie spowodować, że zostanie odizolowana od reszty społeczeństwa po to, żeby nazbierać trochę energii, zobaczyć, co zrobiła, jak zrobiła i że zło nie służy nikomu. Tak więc, ale proces wybaczania w tym momencie daje wam lekkość, spokój, tak? Czyli zostało zrobione pewne wydarzenie, wszystko zostało poukładane, zostaje tylko wybaczyć, otrzymać lekkość i iść dalej, bo po to ono było w waszym życiu, żeby was nauczyć właśnie tej wartości, jak i wielu innych wartości. Także zapraszam do tej medytacji na dziewiętnastego o dziewiętnastej zostanie ta medytacja opublikowana. Dziękuję ślicznie.